A ja mam pytanie, jakim chujem ktoś widział, jak ciągnę ciało, jak ja nawet kurwa nikogo nie zabiłam w tej grze? To wiesz co, Patmas? To się pierdol.
Proszę, proszę, no. No i chuj mi w dupę. Jeszcze arsonistę mi w pierwszej rundzie zabili. No i jak ja mam grać? Jak ja mam grać? Dobra, dobra, to sobie damy trapa. Mangi biegnie pierwszy. Dobra, damy trapa tu. AB Bloody. Graf. AB Bloody Graf. Już mam trzy osoby zaznaczone. Teraz przeżyć. O, dobry przycisk.
Hello, hello.
Boże, ten znowu.
Co?
Zawsze robisz to!
Plaga, ale powstrzymał twoje niecne plany z gorzej jako
Aha,
Ej, ale ja mam bardzo ważną informację.
impostora, więc nie tak źle chyba.
Nie, nie.
Bardzo, ej, słuchajcie.
Nie mam ulubionego batona, nie mam ulubionego batona.
Zaczynamy teleturniej. Uwaga, nie wiem jakim cudem,
Nie no, przebiegł AB Bloody i potem Graf zawracał, z trzech przebiegło.
Nie powiem ci, byłeś w moim wencie. Dwa razy mi wbił na chatę.
Ej, ale Jester, to może być, uwaga, uwaga.
Nie, Karigoda, nie strzelaj, bogowie!
Czyli Plaga to Jester, XD.
Plaga!
O, dobra, słuchajcie, skoro on się zabił, no to skip. To tylko po to chciałem spotkanie zwołać, żeby go sprzedać, nie?
Karigoda, nieźle to rozegrałeś, to tak strasznie.
Coś mi tu śmierdzi w ogóle, ale nie wiem.
Karigoda, nie możesz tak sprzedawać swojej roli.
Właśnie nie wiem, którego, zaraz się przekonamy, zaraz się przekonamy.
Strasznie, Karigoda strasznie
Pamiętajcie, Plaga to Jester, Plaga to Jester.
Ej, kim jest Plaga? Chyba impostor, wygłosujmy go.
Jestem za.
To musimy ustawić gdzieś, gdzie gracze się zatrzymają i wydaje mi się, że dobrym miejscem byłaby dekontaminacja, tylko tam by dużo graczy musiało wejść, nie? Bo trzech by musiało wejść. To może zrobimy, po prostu poczekamy, aż gdzieś będą zestakowani ludzie i wtedy postawimy tam tarczę. Znaczy tarczę, trapa postawimy. 3, 2, 1, o, dobra, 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 gdzie idą, gdzie idą, gdzie idą, tu idą. Dobra. NAVCIA, Mangi, NEXE. Nie wiem, czy powstał tu wystarczająco, czy nie, zaraz zobaczymy.
Widziałem to ciało, dobiegając do niego, Ale dobiegałem do taska Komona, zagapiłem
Mam trzech. NAVCIA, Mangi, NEXE są czyści.
Interesująca wymówka, Graf, jak na killera.
No to super.
To jest Graf, to jest Graf, to jest Graf.
Dobra, druga rzecz. Katon, bo sobie zacząłem robić temperaturkę, kończę robić temperaturkę i ciałko jest obok ciebie. Kto to ubił?
Ogólnie, no kurde, sprzedam swoją rolę, ale diabeł się o mnie rozjebał. I dziwi mnie trochę, dziwi mnie to, że próbował mnie zabić przy tobie, zupełnie tak jakbyś ty był impostorem drugim.
Nie, no, albo po prostu chciał coś pozytywnego na
Albo wiesz co, albo ty wiedziałeś, że ja robię taska Igor, wyjebałeś, bo wiedziałeś, że ci teraz uwierzę.
Myślałem, że ty mnie spróbujesz odjebać. Możesz się domyślać teraz, kim jestem. I dlatego tak się przy tobie kręciłem.
Aha, czyli sprzedajesz tak po prostu weterana? Wygodnie, wygodnie.
A kto to?
A Bladi to jeszcze mówi na cały głos, żeby impostorzy mieli podwójną szansę.
Więc jak teraz odlecę, to jest to raczej Mandzio. I diabeł próbował mnie odjebać przy Mandziu, bo wiedział, że Mandzio tego nie zgłosi.
Łażę za... No, Graf mówi, że nie jest teleporterem, to tym bardziej mi się wydaje, że mam rację. Łażę za Grafem drugą rundę, drugi raz dostaję TPK, nie wiem czemu, właśnie dlatego myślałem, że to on. Dostałem TPK i dosłownie 3 sekundy po tym, jak dostałem TPK, Graf kogoś zabija, gdzie ja byłem sam z nim.
Ja nie zabiłem typie.
i reportuję To.
No niestety, Graf, ale chyba
dobra, no, nie wiadomo, czy zabiłeś, ale reportujesz ciało. 3 sekundy po tym, jak dostałem TPK obok ciebie,
Zgłosiłem ciało, ale go nie zabiłem, kurwa.
No może być, no.
ja to
Dowody mówią.
tak
Dobra, ja bym jeszcze skipnął, ja bym jeszcze jedną rundę skipnął.
ale Katon Mandzio są jedynym tropem tutaj, nie?
Nie ma, wydaje mi się, Zgorzyk, że nie ma co skipować.
Trzeba sprawdzić albo Mandzia, albo... Fajnie jakby na przykład NAVCIA i NEXE stanęli obok Mandzia i ja bym wtedy mógł ich trzech kliknąć, nie? To by było zajebiste.
On jest tak podejrzany.
Dobra, idę z Nexem. Nexe jest totalnie clearem. Gdzie on pobiegł? O Boże, czy on skoczył do Venta? A nie, Plaga skacze do Venta. Weźmy tu postójmy, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Ja sprawdzę, czy on jest inżynierem, czy jest kurwa jesterem. Ja sprawdzę, stójcie, stójcie, 10 sekund. Dobra, tak róbcie, o. 3, 2, 1.
Kurwa!
I znowu Zgorzyk nikogo nie zabił i zobaczcie, jak się rozjuszył.
Ale się...
Ja chciałem tylko zaznaczyć, że pewien modyfikator pozwala zobaczyć, czy jakaś rola jest w grze, czy nie, i ja wiem, że transportera nie ma. Więc jeśli...
Nie ma, Co to za...
umarł.
Nie, nie ma opcji, no na pewno byłem teleportowany.
Więc Nathan Graf, jeśli podejrzewaliście się, że ktoś z was jest transporterem, obliczalny był transporterem.
On podejrzewał, że jest transporter.
A, ty masz ten modyfikator, ale
Slusa ma.
Lew.
Ale jest, może być imitator, który zabrał jego rolę, ej.
No może.
Więc...
A, Mangetsu jest imitatorem.
Lepiej.
Ja już nie
Więc od razu mówię...
To
Po tym modyfikatorze, że...
Natan, czy możesz poprosić, żeby tłumaczyli jak
Nexe Nawcia byli.
No, bardzo proszę, wytłumaczcie, co się stało.
Nexe Nawcia, czyli Mangi został jako właśnie ten imitator.
Ja nie pamiętam.
Mangi został jako imitator.
Zaraz, stop, chwila! Wytłumaczcie, o co chodzi!
No
Ej, chwila, no poczekajcie, bo ja nie rozumiem, bo zaraz się skończy głosowanie, ja będę rozumiał.
Nexe Nawcia są altruistą
Powiedzcie, o co chodzi.
i investigatorem.
Generalnie chodzi o to, że Mangetsu mówi, że nie ma już transportera. Skąd może to wiedzieć? Prawdopodobnie wie to dlatego, że jest taka rola jak imitator. Rola podczas spotkania może zabierać martwym graczom rolę i on zabrał transportera.
Ja ci powiedziałem o modyfikatorze.
Ale on mówił o modyfikatorze.
Więc jeśli zabrał transportera, to on może być tym transporterem.
Kto zgłosił ciało Patryka?
zabrał, Że ten transporter nie żyje.
Blad, jeszcze modyfikatory, bo
I nie może transportować.
Dobra,
kto zgłosił ciało obliczalnego? Jeżeli nie Mangi, to Mangi nie ma slufa.
Nie dowiesz się tego nigdy.
ale Ma imitatora, bo on nie ma slufa.
Obliczalnego zgłosiłeś ty, gra, w poprzedniej rundzie.
Z kręgu podejrzanych.
Nie, Kasia jest podejrzana, Kasia jest
Okay, no
A ty prawdopodobnie Jesteś zły prawdopodobnie.
turbosusem, Kasia jest turbosusem.
Ja umrę w następnej rundzie pewnie i nie zabiją i potem będziecie mieli bajo jajo.
Jeśli obliczalny wytepał, Jeśli obliczalny wytepał z Gorzyka i siebie, to...
Dobra, prawda jest taka, że Graf zabił w poprzedniej rundzie.
Nie zabiłem w poprzedniej rundzie, skipujcie.
Dobra. Ja zreluję. Jak Plaga jest jesterem...
Ej, ja czuję, że to spotkanie to jest generator losowych słów, kurwa, challenge.
Jak Plaga jest jesterem, to KASIX jest impostorem. Pozdro.
Dokładnie.
Co teraz?
Ale najbardziej podejrzany jest oczywiście Plaga. Oj, Plaga podejrzany jest.
Ja nic nie widzę w tej grze.
Ja kurwa już nic nie rozumiem.
Weź se włącz monitor, kobieto.
<laughs> Jazda.
Kurwa, no nie dam rady tego Plagi sprawdzić, bo on jest skaczącym po wentach. Wiecie, o co chodzi. Niedobrze, nie podoba mi się. Ale dobra, Nafcie mam wyklirowaną, mam Nexę wyklirowanego, mam wyklirowanego Mangiego. Dzięki za follow. No i mam KASIX albo Plagę sprawdzoną jako Undertakera. Fajna rola, bardzo fajna rola, trzeba dużo kminić. Ale nie, to łapie tylko trzy osoby, łapie. To jest ten problem. Nexe... Jakbym tak... No a weźcie... Kurwa. Raz, dwa, trzy. Graf z Gorzyk Nafcia. Trafiło?
Ej, daj,
Kurwa, nie trafiło, nie trafiło, nie trafiło.
ja?
Możesz.
Dawaj.
Po pierwsze Katon zniknął w O2, a po drugie jestem snitchem, KASIX impostor, diabeł impostor.
Ja wiem,
Wow.
Mówiłem.
Wiedziałem, że to Kasia.
Ja wiem, co się stało z Mangetsem.
Katon zniknął w O2. Też mam do ciebie pytanie, to mógł być bait.
Kto? KASIX i kto?
KASIX i diabeł.
No to trzeba ci zaufać!
O, to by się zgadzało, bo prawie nikt nie umiera, a Kasia nie ogarnia w grę.
Ja daję na KASIX.
Kasia.
Ja tylko powiem.
Tak, resetuję.
Śmieszne.
Wrócimy po przycisku do drugiego.
What?
Rola neutralna może strzelić.
Przez rolę neutralną.
Ale wyjebmy KASIX.
Tak, KASIX jest pewnym strzałem.
Poczekajcie, jeszcze jedną rzecz mnie zaciekawiło, zanim wygłosuję. O coś mówił.
Nie zajebałem. Nie, Mangetsu. Dajcie mi powiedzieć, dajcie mi powiedzieć.
Dam ci powiedzieć, Katon,
no, słuchamy, mów.
Uwaga. Mangetsu przejął sobie transportera, ja byłem weteranem i chciał się ze mną tepnąć i się zajebał. Pozdrawiam.
Ale akcja.
Ja bym proponował wypełnić wolę Grafa, gdyż to by było bardzo niemiłe, gdyby
A czy jeżeli jest vigilante...
Za poświęcenie.
Czekajcie.
Mamy pewność, że KASIX na pewno jest zabójcą?
Na 300%.
Tak, czekaj, jeżeli jest vigilante, to Kasia jest Undertakerem, bo ciało ciągnęła. Kasia jest Undertakerem.
No to czyli teraz diabeł.
Ale diabeł
Jakie kurwa ciało ciągnęłam, jak nikogo nie zabiłam, powiedzcie mi? Kiedy?
Niestety.
Nawet nie umiem tego kliknąć do chuja wafla. Kto to powiedział?
Ja wierzę.
Ja skipuję.
In Katon we trust.
Ja bym nie strzelał tego.
Plaga.
Tak.
Katon, sprawdź mikrofon.
Plaga kwadrę zrobił, nie żartuję.
Co się stało?
Naprawdę zagłosowaliście na Plagę.
Plaga może jest podejrzany, ale jednak złapał KASIX na gorącym uczynku i Karigodę, a on dopiero był podstępny.
Mam królika, mam dwa króliki nawet.
Wyleciałem.
Mam dwa króliki.
No nie, nie wyleciałeś, debilu, cały czas żyjesz, jak widzisz zresztą.
Spokojnie, Plaga, nie denerwuj się. Do 7 razy sztuka, może
Dobra, panie NEXE, ja panu ufam. Pan NEXE jest czysty. O, to chciał uciec, gnojek. Kotek, no chodź, kurwa, przecież wygłosowałem ci tego impostora. Jezus, debilu jeden.
Jestem w wencie!
Oj, kurwa, przypadkiem mi się to postawiło. Dobra, gdzie jest jakiś stak ludzi? Stak ludzi szukam.
Ej, wypierdalasz! Altruisto, jesteś koksem, Nathan, jesteś takim szefem!
Jaki Nathan?
NAVCIA, NAVCIA.
Nathan go
Nathan się pojawił.
Tak, bo mnie wskrzesił, wypierdalasz zabójco!
Był pokazany,
Dobra, wypierdalaj, nie tłumacz się, kończymy tą grę. Albo Ebi, albo Plaga, wybierzcie. Ja bym wolał Plaga, ale Ebiego też możemy
Ale...
Ej, znowu jesteś dla mnie niemiły bez powodu.
Ale no nie, bo chcę, żebyś wygrał,
Nie, wiesz co, ja zrobię z tego klipa i wyślę do moderacji Twitch, zobaczysz.
NEXE, wiesz co, bezczelnie się zachowujesz. Jaki mamy Dowód na to?
Kurwa.
Zostałem odrodzony, Ebi mnie zabił, no
NEXE.
Cisza!
Tak było, tak było.
Jaki?
I naprawdę tak jest, że on nie żył, a żyje.
NEXE, nie denerwuj się.
To mnie odrodziła w takim razie, Nathan, no,
Poczekaj, NEXE, zaczekaj, stop! Stop, NEXE! Zaczekaj, NEXE, na chwilę!
Dobra, no powiedz, Bladi, powiedz.
Posłuchajmy Plagi, bo on jest najmądrzejszy z naszej No.
Dobra, ja daję na Ebiego.
No, wołt Ebi.
Myślałem, że Bladi coś sensownego powie, nie?
Albo Plaga, no, jedno z dwóch i kończymy next.
Cały czas siedzę w wencie i rozglądam się, kto jest bardzo podejrzany. I powiem wam tak.
Ej,
był w jednym pokoju z Mandziem, Mandzio teraz nie żyje, to uwaga, to
Generalnie...
NAVCIA, go, ty, Plaga, go, AB, frajer.
Generalnie, Jester, ej, nie grajmy tak Jesterem. Jester nie powinien jako crewmate grać, to jest totalnie bez sensu.
Jebać weterana, Tak
Patmas!
Weteran
Ale to nie Jester grał jako crewmate, to crewmate grał jako crewmate.
Wiesz co, za wolno zabijałeś.
Plaga inżynierem!
Cały ten
Za wolno zabijałeś, Amy.
Kurwa, weterana!
On był inżynierem?
A ja mam pytanie.
Gdyby nie
Jakim chujem ktoś widział, jak ciągnę ciało, jak ja nawet kurwa nikogo nie zabiłam w tej grze?
Ja byłem traperem, jak coś, ja znałem twoją rolę.
To wiesz co, Patmas? To się pierdol.
Okej.